Sprowadź z naszą firmą auto z USA. bitusa.pl. Podopieczni Witolda Chwastyniaka po pięciosetowej batalii wygrali z Wisłą Bydgoszcz.
Dzisiaj wygraliśmy 3-2 z Bydgoszczą po takiej długiej przerwie. Jest to naprawdę duże osiągnięcie dla naszego zespołu z powodu tego, że no za niedługo mamy play-offy i każdy punkt jest tak naprawdę potrzebny.
Pierwszego seta siedlczanie przegrali niejako na własne życzenie. W dwóch kolejnych partiach KPS odkupił winy. Postawiona pod ścianą Wisła zdołała doprowadzić tiebreaka, w którym górą była drużyna Chwastyniaka. Po wygranej KPS wrócił na ligowe podium.
Mecze z Bydgoszczą nigdy nie są łatwe i spodziewaliśmy się bardzo trudnego meczu, tym bardziej, że dopiero wracamy po kontuzjach i tutaj też bałem się troszeczkę o to, czy fizycznie wytrzymają zawodnicy, którzy wracają po tej długiej, długiej przerwie i było widać po Dawidzie, że w tym czwartym, piątym secie już te siły mu brakowało, jeszcze troszeczkę tej odbudowy formy, no to potrwa i mam nadzieję, że do playoffów zdążymy, o ile oczywiście w tych playoffach będziemy, bo to jeszcze pewne nie jest, gdzieś tam matematycznie jeszcze możemy z nich wypaść, ale cieszy na pewno to zwycięstwo z zespołem z czołówki, tego nam brakowało, takiego przełamania, żeby chłopacy w siebie uwierzyli, bo ostatnio różnie z tym bywało, gdzieś te przegrane wszystkie końcówki, dzisiaj te dwie końcówki wygrane i to najbardziej cieszy, że było widać z powrotem zespół, który był w pierwszej rundzie, zespół waleczny i myślę, że dla kibiców było to bardzo fajne spotkanie do oglądania, bo z dwóch stron mecz walki, zacięte końcówki, bardzo fajne siatkarskie akcje.
22 marca o 18:00 KPS zagra w Chełmie z HKS. Sponsorem programu był bezpośredni importer aut z USA www.bitusa.pl. Sprowadź z naszą firmą auto z USA bitusa.pl.